Ale zależało nam na tym, żeby, tak jak mówi Jarek Gowin, przyjąć program, pokazać go, a także, co ważne, przenieść go w perspektywie tych najbliższych dni na poziom regionalny, żeby posłowie, kandydaci na posłów, na senatorów mogli pokazać, mogli przełożyć ten program na następne cztery lata na możliwości, które będziemy mieli w regionach, w województwach, w powiatach w najbliższym czasie. No i oczywiście wybory, nie wiem, one, tak jak powiedziałem, ta kampania będzie intensywna, ale nie mogłem sobie odmówić udziału tutaj w tej konferencji, zaprezentowania i wsparcia takiego gorącego kandydatów do Senatu. Trzymam kciuki tu za kandydatów, także za Jarka Gowina, którego znam, z którym współpracujemy od, od lat, który prowadził Komisję Konstytucyjną i był bardzo zaangażowany także w pracę klubu.
Państwo pamiętacie, cztery lata temu wraz z grupą naukowców, przedsiębiorców, samorządowców wysunąłem tutaj taką ideę przekształcenia naszego regionu w Polską Bawarię, czyli region oparty na silnej tradycji, silnej roli religii, na silnych więziach społecznych, a z drugiej strony region oparty na wspaniałych uniwersytetach, wielkiej kulturze i wreszcie czymś, czego trochę nam brakowało i ciągle jeszcze brakuje, czyli przemyśle opartym na nowoczesnych technologiach. Przez te cztery lata wiele udało się zmienić. W Krakowie powstają właśnie synchrotron i cyklotron, najnowocześniejsze tego typu urządzenia naukowe pozwalające prowadzić bardzo zaawansowane badania z zakresu przede wszystkim fizyki, chemii, biotechnologii, medycyny. W Krakowie udało się ulokować Narodowe Centrum Nauki, instytucję szalenie ważną, która zapewni wysokie światowe standardy, jeżeli chodzi o wykorzystywanie funduszy na badania w naukach podstawowych. Ale ta współpraca, o której mówił pan marszałek Schetyna, i to lobby krakowsko-małopolskie działa nie tylko na poziomie Warszawy. My umiemy ze sobą współpracować dobrze na poziomie województwa i poziomie miasta.
Czy Platformie można zaufać? Powiedziałbym, trzeba zaufać, bo, bo mamy dobry program, mamy doświadczenia i też jesteśmy gotowi do pracy od razu.